Halo, halo, urlop we wrześniu lub w październiku spędzicie nad morzem czy w górach? A może w Czarnogórze? Bo tutaj nie musicie wybierać. Czy słyszeliście o tym, że najpiękniejsze połączenie morza i gór znajduje się właśnie w Czarnogórze? Albo że tego samego dnia możecie kąpać się w krystalicznie czystych wodach Adriatyku i chodzić po górach? Turkusowy kolor znajdziemy nie tylko w morzu, ale również w jeziorach i rzekach, które są rozsiane po całym kraju, a najpiękniejsze są te otoczone majestatycznymi górami. Popularne road tripy na Bałkanach to nie jedyna opcja, bo do Czarnogóry mamy bezpośrednie loty z kilku miast w Polsce przez cały rok, a we wrześniu, w październiku naprawdę można wyrwać super ceny. Jeżeli Czarnogóra jeszcze nie jest na Waszej liście podróżniczej, to koniecznie wpiszcie ją w tym roku, zanim kolejne miliony Polaków odkryją tą perełkę na bałkańskiej ziemi. A przecież wiemy, jak Polacy uwielbiają Bałkany. I jeszcze jedno, Czarnogóra jest wciąż mniej popularna i tańsza niż Chorwacja. Zainteresowaliśmy Was Czarnogórą i planujecie urlop we wrześniu lub w październiku, to przyda Wam się nasz przewodnik Hvala Book, w którym krok po kroku będziecie wiedzieli, jak zorganizować taki wymarzony urlop i jak zaoszczędzić. Napiszcie w komentarzu Czarnogóra i pamiętajcie, jak Czarnogóra, to tylko z Hvala.